Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj przedstawić naszego product managera kategorii Blue Nature, Annę Świercz.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ania odpowiada za rozwój całej kategorii Blue Nature, w tym oczywiście również za kosmetyki. No i dzisiaj chciałam z nią porozmawiać o naszej nowej linii, którą wprowadzamy we wrześniu. Nad tą linią Ania pracowała od 8 miesięcy. Natomiast zanim przejdziemy do tego tematu, to powiedz nam jeszcze kilka słów na swój temat, Aniu.
Tak jak Reniu wspomniałaś, w BetterStyle zajmuję się rozwojem kategorii Blue Nature. Jestem inżynierem technologii chemicznej i z racji swojego wykształcenia oraz zamiłowania do detali przykładam ogromną wagę do tego, aby formuły, które komponujemy, zachwycały bogactwem składników, no i swoim działaniem.
No to super, to ja rozumiem, że Twoje wykształcenie bardzo Ci pomaga w tym, żeby dobierać odpowiednie składniki w naszych kosmetykach, nie tylko w kosmetykach tak naprawdę, bo również i w naszych suplementach, bo suplementami też się zajmujesz, prawda?
Oczywiście wiedza jest jakby niezbędna, natomiast z racji mojego zamiłowania do nowinek kosmetycznych jakby codziennie uczę się czegoś nowego w poszukiwaniu inspiracji do tworzenia nowych produktów Blue Nature.
Super, to w takim razie powiedz, co było dla Ciebie inspiracją przy tworzeniu Argan Queen?
Prace nad tym produktem, nad całą gamą produktów trwały od wielu miesięcy i są efektem ciężkiej pracy całego zespołu. Od samego początku pracy nad tą linią przyświecała nam wizja silnej kobiety, pięknej, silnej kobiety, która potrafi złapać życie w swoje ręce, a jednocześnie potrafi cieszyć się aspektami swojej kobiecości. I taką inspiracją do stworzenia tej linii był olej arganowy, który nie bez powodu nazywany jest skarbem kosmetycznym.
Tak, złotem Maroka, prawda?
Tak, zgadza się.
No właśnie, ale powiedz, przecież kosmetyków z olejem arganowym w swoim składzie na rynku jest bardzo, bardzo dużo. Co w takim razie wyróżnia naszą linię arganową?
Reniu, tak jak wspomniałaś, jest masa kosmetyków z arganem. Jest to wspaniały składnik, tylko u nas jest on wzbogacony na to wspaniałe towarzystwo. A we wspaniałym towarzystwie wszystko smakuje i pachnie inaczej. W towarzystwie arganu są ekstrakty z kawy arabika, ekstrakt z wanilii, ekstrakt z kakao, ekstrakt sok z aloesu, witamina E, jak również kompleks Velvet Touch w przypadku odżywki, kompleks trzech olei oraz kwas hialuronowy w przypadku naszego balsamu do ciała.
To prawda.
Jakby to całe towarzystwo, wspaniałe towarzystwo i bogactwo naturalne zawarte w tych czterech produktach Jakby tu nic dodać, nic ująć. Produkt sam w sobie jest perfekcyjny, doskonały i jakby zbalansowany w taki sposób, aby odpowiadał naprawdę każdej strukturze włosa i każdej skórze.
No super, to aż naprawdę miło się słucha. Ja Ci muszę powiedzieć, że ja się zakochałam w Argan Queen w zasadzie od samego początku, wtedy kiedy po raz pierwszy zaczęliśmy testować, próbować, kiedy stworzyliśmy panel również kosmetyczny z kobiet, które także próbowały i testowały te kosmetyki na samym początku i które zachwycały się właśnie bogactwem składników, ale również konsystencją i zapachem i po prostu ja się od tamtego momentu tak zakochałam, że ja nie mogłam doczekać się tego właśnie dnia, kiedy wreszcie przybędą do nas wszystkie produkty i będziemy mogli już cieszyć się nimi rzeczywiście tak w realu. Powiedz mi, Aniu, w takim razie, bo mamy tutaj cztery kosmetyki, prawda? Mamy szampon do włosów, mamy odżywkę do włosów. Uwielbiam tą odżywkę, naprawdę. Ona jest po prostu mega, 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 mega <laughs> najlepsza. Mamy również shower gel i tutaj mamy nasz balsam w żelu. Dla mnie najbardziej fantastycznym produktem jest właśnie ta odżywka, ponieważ tak jak powiedziałaś, ona w swoim składzie dodatkowo jeszcze mamy Velvet Touch, czyli proszę Państwa, mamy tutaj cztery oleje, ponieważ olej arganowy, a do tego jeszcze olej...
Olej z manoi, olej z makadamia i olej kokosowy.
Dokładnie tak, więc naprawdę to jest niezwykłe bogactwo olejowe dla naszych włosów, ale oprócz tego oczywiście wszystkie inne składniki, które mamy także w poszczególnych kolejnych produktach. Powiedz mi, Aniu, w takim razie, który z produktów dla Ciebie byłby tym ulubionym?
Skłamię, jeżeli powiem, że jestem w stanie wybrać jeden, bo kocham je wszystkie. Jakby od samego początku jestem w nich zakochana, bo jakby 8 miesięcy temu zobaczyłam i powąchałam pierwszą próbkę, zapach, poczułam to i no, powiedziałam, nie odpuszczę, musicie Państwo to poczuć na własnej skórze, no i dopięliśmy swego.
Próbkę, tak. Tak, ja właśnie cały czas wącham.
Zapach jest wspaniały, a no niestety nie, poza tym, że opowiemy tutaj o wszystkich naturalnych składnikach tego zapachu, niestety nie będziemy w stanie Państwu przesłać na wizji, tak więc to trzeba poczuć na własnej skórze.
<laughs>
Natomiast zapytałaś mnie, które z tych produktów bym wybrała jako taki must have dla mnie. To jest na pewno balsam w żelu. Kocham ten produkt. Kocham ten produkt.
No dlaczego właśnie ten?
Od samego początku pokochałam ten produkt ze względu na swoją wielofunkcyjność. Ja jestem taką osobą, która jest ciągle w ruchu, ciągle gdzieś w podróży. Uwielbiam podróżować.
Więc podczas przemieszczania się fajnie mieć produkt, który pozwoli nam zadbać o siebie kompleksowo. I to jest właśnie taki produkt, ponieważ poza tym, że wspaniale pielęgnuje naszą skórę, dłonie, skóra po zastosowaniu tego żelu jest naprawdę taka jedwabista.
Tak, ale właśnie to jest dziwna konsystencja i to powinniśmy naprawdę mocno wypunktować tutaj, ponieważ jest to konsystencja, słuchajcie, żelowa.
Konsystencja tego, proszę.
To jest balsam żelowy. Dlaczego właśnie taka konsystencja, powiedz mi?
Tak, jest to bardzo lekka konsystencja właśnie po to, żeby stworzyć produkt wielofunkcyjny, bo poza swoim zastosowaniem na skórę, no, zapach jest wspaniały. Skóra pozostaje po wchłonięciu taka jedwabista, miękka, ze względu na to, że w tym produkcie jest kwas hialuronowy. Jak wiemy, to jest magiczny składnik, który chyba nie ma innego równego sobie, który zabezpieczy naszą skórę przed wysuszaniem.
Bardzo ją mocno nawilża i utrzymuje to nawilżenie, prawda?
Bardzo ją mocno nawilża i utrzymuje to nawilżenie.
A dzięki temu ma bardzo silne właściwości anti-aging, prawda?
Dokładnie tak. I kwas hialuronowy ma tutaj dwojakie jakby zastosowanie. Z jednej strony wspaniale ten balsam działa na naszą skórę, ale tu Państwa zaskoczę, również na włosy. Tak, na włosy. Sama jestem dzisiaj tutaj mocno wysmarowana naszym żelowym balsamem do włosów.
Bo może działać jak serum, prawda?
Dokładnie, bo może działać jak serum, co więcej, może działać jako odżywka bez spłukiwania. Ja używam tego
Tak. Tutaj, przepraszam, że Ci przerwę. Tutaj mamy odżywkę, której używamy normalnie, tak jak każdej odżywki pod prysznicem używamy, czyli spłukujemy ją na pewno. Możemy ją używać jako odżywkę, jako również taki balsam na taki maskę właśnie na włosy.
jako maskę. Jest mocny,
Tak.
intensywny. No, umówmy się, ma kompletnie inny skład. Tutaj są właśnie te oleje Velvet Touch, nasz kompleks, natomiast kwas hialuronowy.
Tak. Tu mamy kwas hialuronowy dodatkowo.
Natomiast bardzo fajny produkt do stosowania na włosy w przypadku takich sytuacji awaryjnych, kiedy jesteśmy narażeni na dużą ilość światła, jesteśmy po opalaniu, jesteśmy po basenie, wychodzimy tuż z wody, nie mamy czasu, żeby na tym po basenie od razu umyć włosy.
Tak. Po basenie.
Kiedy, nie wiem, jedziemy nad morze, kąpiemy się w słonej wodzie, wychodzimy i też cały dzień przy pełnym słońcu, no te włosy jednak potrzebują nawilżenia i ochrony przed tym, żeby tego nawilżenia nie stracić, więc jest to produkt wspaniały.
Potrzebują od nawilżenia, odżywienia, tak. Który po prostu...
Tak, po prostu w takich sytuacjach odżywka nie byłaby w stanie zadziałać, ponieważ my tu potrzebujemy innej troszeczkę pielęgnacji, natomiast tego balsamu możemy używać wszędzie. Oczywiście możemy również użyć je na wilgotne włosy, Tak samo jak odżywkę. Nie musimy jej wówczas spłukiwać.
Czyli kiedy już wychodzimy spod prysznica i mamy włosy wilgotne, wówczas również możemy użyć tego balsamu jako takie serum odżywcze na włosy, tak?
Tak, pod prysznica. Dokładnie tak.
Na końcówki albo na całe.
Dokładnie tak. Na końcówki, biorąc pod uwagę ekstrakty, które są tu zawarte, też chronią te kosmetyki dedykowane dla włosów, chronią nasze włosy przed jakby wybarwianiem, wyblaknięciem. W związku z powyższym naprawdę, jeżeli chodzi o włosy, mamy tutaj...
A masz jakiś swój sekret, jak stosować ten balsam?
Tak, tak, tak. Podam, sekretem przede wszystkim jest częstotliwość, bo nie ukrywam, pięknie pachnie, więc za każdym razem, kiedy po prostu użyję sobie go na włosy i ten zapach ze mną chodzi
Że masz piękne włosy, masz pięknie wypielęgnowane, więc domyślam się, że jesteś ekspertem od odżywek do włosów. <laughs>
i tak, i nie ma to na dzień dzisiejszy nie tyle coś, nie ma to nic wspólnego z wykształceniem, tylko chyba z moją pasją, jeżeli chodzi o pielęgnację przede wszystkim włosów. No, ciężko ukryć, że faktycznie jest to tak jakby dla mnie taki punkcik, nad którym bardzo mocno się skupiam.
No dobrze, to jak w takim razie używać tego balsamu na włosy, żeby jeszcze wzmocnić jego działanie?
Bardzo prosto, bardzo prosto. W momencie, w którym szykujemy się do pracy, wychodzimy na jakieś przyjęcie i widzimy, że nasze końcówki, no niestety po prostownicy czy po szamponie nie wygląda, po suszarce nie wyglądają tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Wystarczy wziąć troszeczkę balsamu, rozetrzeć go na końcówki naszych włosów, wygładzić. Naprawdę bardzo szybko się ten balsam żelowy wchłania, nie pozostawia, jeszcze troszeczkę nie zlepia, nie stanowi,
Nie zlepia tych włosów, tak? Włosy nie wyglądają jak natłuszczone, żeby one...
nie.
Bo tam jednak jest olej.
Ten olej, jest olej, ale w przeciwieństwie do odżywki nie zawiera olei makadamia, manoi, kokosowego, nie obciąża, te oleje jednak wymagają tego, żeby tą odżywkę spłukać, natomiast w tym przypadku mamy olej arganowy i kwas hialuronowy, nie powoduje ta konsystencja żelowa obciążenia dla włosów, w związku z powyższym proszę zobaczyć.
<laughs> Tych pozostałych włosów. Mhm. No super. <laughs>
Błyszczą się, są zadbane, czuć, że te włosy są naprawdę odżywione. Natomiast mogę również zdradzić, w jaki sposób najfajniej używać tą odżywkę, tak żeby spełniła ona w 100% Państwa oczekiwania. Powiem tutaj na przykładzie swoim, czyli osoby, która troszeczkę ma takiego fioła na punkcie włosów, pielęgnacji.
Chyzia.
Odwiedziłam chyba wszystkich możliwych fryzjerów w poszukiwaniu różnego rodzaju jakby kuracji na włosy. Więc rekomenduję Państwu używanie tej odżywki po kąpieli na mokre włosy, następnie jakby otoczeniu je ręcznikiem bądź specjalną folią do włosów, którą na przykład używamy podczas malowania.
Mhm.
A następnie takim strumieniem ciepłym powietrza ukierunkować go na włosy, potrzymać, ja tak staram się około 5 minut, ale wszystko zależy od tego, jak ktoś ma mocny biceps, bo to jednak troszeczkę trwa. <laughs> I wówczas to ciepły strumień powietrza powoduje, że nasze łuski włosów się otwierają. Ta odżywka ma możliwość w te włosy naprawdę mocno wchłonąć się, wgryźć, więc dajmy jej troszeczkę czasu.
Chłonąć, tak.
Wiem, że jesteśmy wszystkie zabiegane, zapracowane, dzieci, dom i tak dalej, natomiast dajmy troszkę tym włosom czasami tej pielęgnacji, dopieśćmy je dokładnie, pozwólmy, dajmy szansę, zadziałało.
Pozwólmy, dajmy szansę, żeby po prostu zadziałała.
A następnie podczas zmywania i spłukiwania włosów dobrze jest same końcówki włosów spłukać strumieniem bardzo zimnej wody. Oczywiście nie po głowie, tylko po końcówkach włosów. To zamknie nam pięknie te łuski i spowoduje, że z jednej strony ten produkt wchłonie wewnątrz włosa bardzo głęboko, a z drugiej po zastosowaniu właśnie zimnego strumienia powietrza zamkniemy te łuski, po czym uzyskamy taki efekt gładkich, błyszczących, lśniących włosów, miękkich przede wszystkim.
Super.
I chciałam jeszcze zaznaczyć, że pomimo tego, że w tych produktach jest dość sporo oleju, mogłoby się wydawać, że mogą przetłuszczać, nic bardziej mylnego. Włosy są naprawdę bardzo miękkie, ma się takie poczucie, że są takie bardzo mocno świeże, takie naprawdę bardzo mocno świeże.
Tak, i to, co chciałabym też podkreślić, słuchajcie, że te włosy długo pozostają świeże. Rzeczywiście, nie trzeba ich, jeżeli macie taki problem, że myjecie głowę co drugi dzień albo codziennie musicie myć głowę, to wypróbujcie koniecznie ten nasz szampon arganowy, bo ja przynajmniej moje doświadczenie jest takie, że moje włosy dużo dłużej pozostają świeże. Ja myślę, że to jest ważna <laughs> również uwaga i fajny walor tych kosmetyków. Słuchajcie, no prawda jest taka, że cała ta linia jest niezwykle interesująca i po prostu, żeby w ogóle móc poczuć cokolwiek, to trzeba spróbować. I żeby mówić o tej linii, to trzeba jej wypróbować po prostu. Zrobić sobie w domu takie swoje własne, prywatne spa. Ponieważ, no cóż, każda z nas zasługuje na to, żeby być królową swojego życia, a naprawdę poczujecie się jak królowe, kiedy zaczniecie Argan Queen używać. Zapalcie sobie świecę w łazience, zróbcie sobie taki swój własny rytuał orientalny w domu. Zobaczycie, jak się wspaniale poczujecie, jak poczuje się cudownie wasza skóra i wasze włosy, prawda? I po prostu cały dzień stanie się naprawdę przepiękny, kolorowy, <laughs> wspaniały.
I zmysły, ten zapach.
Także myślę, że argan szczególnie w dzisiejszych czasach przyszedł do nas w samą porę. <laughs> Cała ta linia. Bardzo mocno Was zachęcamy do tego, żeby wypróbować. I cóż, a dzisiaj pożegnamy Państwa.
Tak, i czekamy do wieczora, aż będziemy mogły sobie urządzić każda z nas swoje własne spa.
Swoje własne spa. <laughs> Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Oj.